Siemaneczko, z tej strony Fit Farmerek. W dzisiejszym odcinku będzie trochę to, co robiłem, będzie troszeczkę z orki. Opowiem Wam od razu też przy okazji na samym początku, jak kiedyś się u nas orało. No i zapowiem, że na moim kanale nie będzie nudno. W planie jest nowy projekt, będą ciekawe rzeczy. Nie będzie to tylko kanał o tym, że oramy, siejemy, nie wiem, zbieramy kukurydzę, kiszonkę. Mam zupełnie nowy pomysł, taki, którego jeszcze nikt nie zrobił i niedługo już go wdrażam w życie. Za chwilę Wam pokażę, co dzisiaj robiłem i opowiem o pługach. A mianowicie dzisiaj sól potasową ładowałem ładowareczką. Tam są widełki. Tu mamy nawóz. Załadowany jest, bo będę przewoził go za chwilę na drugie gospodarstwo. A za chwilę Wam pokażę nasze wehikuły i opowiem trochę, jak kiedyś się orało. A mianowicie orało się pługami pięcioskibowymi, zagonowymi pługami. Takimi o. Takimi pługami się orało. Na dwa traktory. Tu jest jeden pług. Tu jest pług trzyskibowy, którym orało się poprzeczniki i mniejsze areały pola. A tu mamy już też odstawiony w odstawkę pług, którym też się orało. Tu już na siłownikach, to już, panie kochany, nie pogodosz. Nie pogodosz. No i co? Pracownicy dzielili sobie pole takim pługiem na pół. Jeden jechał z jednej strony, drugi jechał z drugiej strony. Spotykali się po środku, z racji tego, że pługi zagonowe wymagały bardzo dużego promieniu skrętu, bo się ciągnęło je na kole, no to był bardzo duży poprzecznik, który albo po prostu sobie jeszcze dwa paski przejeżdżali zagonowym, albo po prostu tym już orał pracownik następnym traktorem, żeby szybciej to szło. Takimi traktorami, dwoma szóstkami, szóstka turbo na przykład i zwykła szóstka, orało się areał 700 hektarów. Praca się wyrabiała normalnie na czas, wszystko było ok. No i dało się zrobić. Nikt nie narzekał na to, że jest zagonowy, że jest jakiś stary ten pług i tak dalej. Tak to wygląda, mordki. Ja jak zwykle jeszcze zachęcam Was, jak zwykle zachęcam Was do subskrypcji kanału, do kliknięcia dzwoneczka. Możecie również pisać w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. I ja zapraszam do oglądania.
Kukurydza naładowana z racji tego, że farmerek działa na wielu frontach. Szóstka Turbinio. Szóstka Turbinio już wyruszyła w trasę na drugie gospodarstwo i leci sobie. Tam pracownik sobie ora New Hollandrem. Za chwilę przejdziemy, przejadę sobie z nim pasek na polu, pokażę wam co i jak. Za chwilę też pokażę wam, co robiłem, jak jechałem tu w tą stronę, ponieważ, tak jak mówię, farmerek ma dużo zadań różnych, na różnych frontach, więc będziemy działać. Mi jest niezmiernie miło wam nagrać następny odcinek, w którym pokażę trochę orki. Pokażę wam, co robiłem w dniu dzisiejszym. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam również do klikania dzwoneczka i do komentowania. Ja zapraszam do dalszej części filmu i do oglądania. Pług sobie pięknie odkłada skiby, pięknie to idzie jak szalone. Pole jest bardzo długie, za chwilę przejedziemy sobie paseczek. Cyk. O, pług obrócony. Ja sobie wsiądę do traktora i za chwilę pojedziemy.
No i leci z powrotem majster. Tu jest dobra ziemia, kurde, tutaj była pryzma, tu jest piosek trochę. No i tyle w orce, mordki, co tu wam będę więcej tłumaczył. A za chwilę wam pokażę, jakimi wehikułami. Za chwilę wam pokażę, jakimi wehikułami żeśmy orali jeszcze 6-7 lat temu. Pojedziemy na podwórze, opowiem wam i zakończymy ten jakże interesujący odcinek orki.